Witajcie w nowym odcinku z trybu jednoosobowego w Minecrafcie. Tutaj skończyłem, nic nie robiłem przez ten odcinek. Nie wiem dlaczego, ale to nic. Dzisiaj przepalimy to co w poprzednim odcinku mówiłem, że przepalę to na szkło, ale nie przepaliłem, bo odcinek chciałem kończyć. Dobrze, to my zrobimy piec, dwa, nawet może cztery, jak wystarczy. Wystarczyło. Nie, nie wystarczy cztery. Ale wystarczy trzy. Więc może być. Dobra. Trzy piece będziemy mieli. Jak trzy, to no, tak będą stały. Dam takie dwie i dam tyle drewna. Dam też dwie i dam też tyle drewna. No jedno więcej dam, ale to nic. I tutaj dam to drewno. Nawet no nie wiem czego, ale dobra. Z tych zrobimy sobie zbroję, bo nie mamy nawet zbroi. A skórę dość trudno zdobyć, ale z krów często dropi skóra. Na modach by dropiła z wielu zwierząt, ale jeszcze sobie przepalimy to. Zrobimy sobie... Nie, nie wystarczy nam napierśnik, więc sobie zrobimy na przykład buty i czapkę. Jak wystarczy na buty i czapkę. Jak nie, to tylko na czapkę. Dobra, tylko nam wystarczyło na czapkę. Więc to nic, ale z tego drewna zrobię skrzynię drugą, żeby była podwójna skrzynia. I zaraz pójdziemy na przykład poszukiwania czegoś. Idziemy teraz. Postawię tę skrzynię. Dobra. Dobra, to tu sobie zostawię waypointa. Baza wypadowa. Tylko z dużych liter przez przypadek napisałem. Baza wypadowa. Dobrze, kolor może być taki ciemny niebieski, nawet może fioletowy. I dobra, idziemy, tylko mi trochę wcina. Nie trochę, tylko bardzo. Dobra. Idziemy.
Tutaj. O, może sobie zetniemy na grzyba giganta. Można takiego pod cieniem postawić grzyba i go mączką kostną tak nacisnąć drugim przyciskiem myszy i wtedy będzie. Tylko sobie to zetnę. Będą wypadały z tego grzybki. A tam mamy też takie inne grzyby i z nich wypadają te inne rodzaje grzybów. I będziemy mieli dużo zupek na zapas do jedzenia. Więc warto zbierać takie na zapasy jedzenia, bo potem mogą się skończyć i na przykład można umrzeć z głodu. A jak już musowo zjeść to zombie mięso, to można. Ja właśnie takie jem, ale nie będę za często. O nie, szkielet na las. Kończę sobie. Dobra, to jeszcze wstawię i jest. Na razie będę grał bez potworów, bo za trudno, już mówiłem to, ale... Dobra, my idziemy dalej tędy, do tego grzyba innego, żeby dało się zrobić zupki. Będę robił z tego dużą serię, może potem dodam jakieś mody, jak nie będziemy już to wcinać, jak nie będziemy wcinać. Dobra, to my zaraz idziemy do bazy i będziemy kończyć odcinek w bazie, tylko jeszcze wybudujemy te szyby, co mieliśmy. Tylko zbiorę jeszcze sobie te grzybki. Dobra, mam 5, może gdzieś tu będzie szósty, nie. Więc wracamy do bazy. Stop. To ileś kratek byłem od bazy. Mało. Czasem jest się kilka tysięcy. Dobrze, to idziemy do tej bazy i powiem już teraz, że będziemy robić te szyby, tylko wezmę sobie na przykład ten kwiatek, żeby było ładniej. Chociaż ten też. I dobra. Idziemy. O to nie zebrałem sobie. Tylko to najpierw. I tutaj sobie postawię. Oj, dwa zniszczyłem. Dobra. O, jeszcze.
Dobra. O. O. Jest. Dobrze. Ja wezmę sobie to szkło i to zniszczę, bo to nie będzie potrzebne. Będę teraz mógł widzieć, jak będzie jakiś potwór do mnie nadchodził. O, i zanurkowałem przez przypadek. I no nie wiem, jeszcze zrobimy te zupki. Mieliśmy zrobić jeszcze te talerze, muszę zrobić. O, tyle talerzy zrobię. To tu, tu, tu. I są zupki. Ja sobie taką jedną wypiję. Nawet zjem, bo zupę można pić i jeść. Dobrze. No, kończymy odcinek. I to na tyle. Cześć.